Donald Trump ogłosił niedawno rozpoczęcie nowego programu Golden Dome, czyli Złota Kopuła. Sprowadza się to do stworzenia kopuły ochronnej nad terytorium Stanów Zjednoczonych i nie tylko Stanów Zjednoczonych, całkowicie szczelnej ochrony przeciwrakietowej, która miałaby zwalczać i zestrzeliwać rakiety przeciwnika, niezależnie skąd zostaną wystrzelone, niedługo po starcie, tak aby nawet nie zbliżyły się w pobliże Stanów Zjednoczonych. Jest to niejako nawiązanie i trochę kontynuacja do programu Golden Dome, który chciał rozpocząć Ronald Reagan w latach osiemdziesiątych, jednak z uwagi na ówczesne ograniczone możliwości techniczne nie był w stanie tego zrobić. No dzisiaj możliwości techniczne są o niebo większe i teoretycznie taka złota kopuła chroniąca terytorium Stanów Zjednoczonych może powstać. Co ciekawe, Donald Trump zaproponował uczestnictwo na przykład Kanadzie w tym programie, żeby jej terytorium również było chronione w zamian za to, że Kanada zamieni się w pięćdziesiąty pierwszy stan U S A. No oczywiście Kanada odmówiła i nazwała to szantażem. Ten program będzie niezwykle kosztowny, rozłożony w latach. Jego zakończenie szacowane jest na około trzydziesty piąty rok, aczkolwiek szacunki są tu różne. Koszty podane oficjalnie to sto siedemdziesiąt pięć miliardów, ale tak naprawdę to jest wierzchołek góry lodowej. Już pojawiły się koszty mniej oficjalne powyżej ośmiuset miliardów dolarów, a tak naprawdę całość będzie kosztowała biliony dolarów. W każdym razie Donald Trump się bierze za to na poważnie. Już w tym roku zamierza wydać w ramach tego programu dwadzieścia pięć miliardów dolarów. Ciekawostką jest to, że tak jak wspomniałem, ta złota kopuła może chronić nie tylko terytorium Stanów Zjednoczonych jako takie, czy tam terytoria ościenne, tak jak Kanada, ale również wybrane zakątki świata ważne dla Stanów Zjednoczonych, jakieś regiony ich interesów, zaprzyjaźnionych krajów. Wpisuje się to oczywiście w wojnę, na tę chwilę jeszcze tylko systemową z Chinami, ale generalnie prowadzącą nieuchronnie do jakiejś formy konfliktu, który wychodziłby poza fazę wojny systemowej. Na pewno czeka nas nowy wyścig zbrojeń, ale tym razem już w kosmosie, ponieważ Złota Kopuła polega z grubsza na tym, że będzie to system obronny opierający się na satelitach w kosmosie i dzięki temu będzie mógł zestrzeliwać i reagować odpowiednio szybko na to, co wydarza się na Ziemi. Nie jestem technikiem, szczegóły pozostawiam tym, którzy bardziej w tematach takich siedzą. Jeśli możecie, napiszcie coś, chętnie usłyszę zdanie inżynierów, fachowców. Natomiast pod kątem czysto inwestycyjnym należy się temu mocno przyglądać, ponieważ miliardy, setki miliardów, a zapewne biliony dolarów będą wydane i jakieś firmy otrzymają kontrakty na realizację tych programów. No nie muszę mówić, że będą to firmy amerykańskie. Pytanie jest tylko, które.